Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P&P, czyli pytania i podpowiedzi. Teraz stajemy przed pytaniem o to, gdzie można żebrać. Dokładnie Kamila zadaje takie pytanie. Szczęść Boże, Ojcze Tomaszu, mam pytanie. Chodzi o żebranie w przedsionku kościoła. Ludzie stoją z tabliczkami, przywożeni są kalecy ludzie przed kościół celem żebrania. Ojcze, taki temat. Czy to dobre, czy złe, dozwolone, czy nie? Bywa to różnie z tymi żebractwami. Wyjmę jeszcze komóreczkę, żeby przeczytać, że jest w dzienniku ustaw taki zapis, że żebractwo w miejscu publicznym tak jest traktowane. Kto, mając środki egzystencji lub będąc zdolny do pracy, żebrze w miejscu publicznym, podlega karze ograniczenia wolności, grzywny do 1500 zł albo karze nagany. Albo drugi punkt, kto żebrze w miejscu publicznym w sposób natarczywy i oszukańczy, podlega karze aresztu albo ograniczenia wolności. No a jednocześnie wiemy, jak to jest z żebrakami, że to też nie jest najczęściej takie żebranie solo, chociaż bywa. Niemniej jednak najczęściej to są jakieś zorganizowane struktury, czasami bardzo zorganizowane struktury, powiedzmy sobie szczerze. Ja miałem okazję się trochę temu przyglądać, dlatego ośmielę się coś na ten temat powiedzieć. Tylko może zacznę od tego, żeby się uderzyć w piersi i powiedzieć, ja też żebrałem. Pamiętam w czasach hipisowskich czy punkowskich, no po prostu łaziło się po rynku w Krakowie albo w różnych innych miejscach na tak zwanego sępa i po prostu, no właśnie, masz jakieś drobne czy coś. Moi koledzy często żebrali na alkohol, ja raczej na jedzenie, no ale no to od tego wychodzimy. Ja teraz jestem w zakonie żebraczym, chociaż nazywam to zakonem już chyba postżebraczym, bo w początkach naszego zakonu rzeczywiście tak było, że niczego nie można było zostawić na następny dzień z jedzenia, tylko wieczorem wszystko już rozdawało się bardziej ubogim.
I następnego dnia od rana znowu żebractwo. I to było naprawdę żebranie i to były zasady zakonu żebraczego. Natomiast później już rzeczywiście mieliśmy coraz więcej majątków jako dominikanie czy też franciszkanie. No i najzwyczajniej w świecie trzeba już by nas chyba teraz nazywać zakonem postżebraczym, bo trochę tego majątku mamy i trochę nasze życie na czym innym polega, ale znam smak żebrania, bo sam to robiłem. Tak jak mówię, indywidualnie po prostu też potrzebowałem, bo zwyczajnie nie miałem. Nie odkładałem sobie, to nie było takie żebranie z górką, tylko rzeczywiście chodziłem głodny i potrzebowałem jedzenia, więc żebrałem. Nawet to trochę lubiłem tak sępić, ale to przede wszystkim dlatego, że to budowało relacje z innymi ludźmi, że było o co zaczepiać człowieka, a potem się go poznawało lepiej, często bardzo ciekawych ludzi, więc w ogóle super. Uważałem, że to jest super preceder, takie sępienie, no i bycie hipisem czy punkowcem trochę do tego nas <laughs> uzdalniało, nie wiem, dawało jakiś mandat, że my tak możemy po prostu, nie? Żyjąc tak, jak żyliśmy wtedy. Natomiast potem już poznałem takie środowiska żebracze, no bo powiedzmy sobie szczerze, pamiętam no takie też granie dla pieniędzy, choćby w moim zespole Los Vagabundos czasami graliśmy na ulicy, choćby w Krakowie i pamiętam, jak taka grupa cyganów do nas podeszła i powiedziała: my jesteśmy muzykami, wy jesteście muzykami, ale to jest nasz teren. No i musieliśmy się zwijać. Dobrze, że nie doszło do jakichś brutalniejszych rzeczy. Więc są rewiry, są tereny i nie można żebrać byle gdzie, a jeżeli już się żebra, to trzeba mieć pozwolenie tych, którzy no jakoś za ten teren, mówiąc w cudzysłowie, odpowiadają, czy wzięli ten teren w posiadanie tak zwany żebraczy. Więc ci żebracy pod kościołami, czy gdziekolwiek indziej, w takich szczególnie punktach no, intratnych, gdzie można żebrać od ludzi, no to oni muszą płacić podatki, to znaczy jakąś część tego, co użebrają, jeżeli nie wszystko, muszą oddawać.
W ogóle te całe takie sieci, jedni żebrają w ten sposób, drudzy zdobywają inne środki, jedni jedzenie, chodzą po jadłodajniach, inni właśnie żebrają o pieniądze. To jest w ogóle cały miks. Już nie chcę sięgać do takich poziomów przestępczych, nazwijmy to wprost, czyli że to jest związane też ze złodziejstwem, z bycia po prostu złodziejami. To jakoś się ze sobą łączy. Ja nie chcę w to bardzo wnikać, ale warto sobie z tego zdawać sprawę, że to jest wszystko powiązane. Jednocześnie mamy to, co wynika albo z naszej religijności, albo z dobrego serca, że chcemy dawać jałmużnę, że chcemy kogoś wspierać. Natomiast tu jest wielkie pytanie, jak to mądrze robić, żeby nie być naciąganym i tak naprawdę, żeby te moje środki, które ja daję, nie były wykorzystywane na złe rzeczy. No bo też chyba spotykamy takich ludzi, którzy żebrzą niby na chleb, a tak naprawdę wiemy, że to jest na alkohol. Czy ja naprawdę im wierzę, czy ja mogę być taki naiwny? No, znam też takie osoby, które mówią, niech nie wie moja, używają Biblii, niech nie wie moja ręka lewa, co czyni prawa, i wtedy już nie myślę, daję i nie myślę, co będzie z tym dalej, ale to chyba nie jest rozsądne po prostu. Jest to naprawdę złożony problem. I nawiązując już do tego konkretnego pytania, że wiemy, że ktoś siedzi w kruchcie kościoła, trochę inaczej to wygląda w Polsce, w różnych miastach, trochę inaczej wygląda za granicą, zależy gdzie, w jakim kraju. Gdzieniegdzie policja bardzo to ściga, gdzieniegdzie przymyka na to oko. No także jest to rzeczywiście różnie i tym samym możemy różnie tego doświadczać. No jeżeli ktoś jest natarczywy właśnie, albo właśnie w taki sposób, że cię zaczepia, że tam cię łapie za rękaw, albo pokazuje właśnie czy jakieś poranione nogi w najlepszym wypadku, jeżeli nie jakieś jeszcze bardziej obrzydliwości, prawda, żeby wymusić taką litość. No trzeba tu mieć rzeczywiście nie tylko mądrość, ale też taką twardość w sobie, żeby nie być naiwnym, żeby się nie dawać oszukiwać, bo też tak to bywa, że jak dam palec, to chcą rękę, jak cokolwiek dam, to potem już mnie pamiętają, to już potem zaczepiają. <clears throat> Natomiast no, to są też ludzie, prawda? I jakoś są potrzebujący, więc myślę, że dużo lepiej pomagać przez jakieś instytucje, które lepsze mają rozeznanie i żeby mądrze pomagać, a nie tak wprost na ulicy. Natomiast też nikomu nie można tego odebrać. Natomiast rzeczywiście podaż rodzi popyt, więc jeżeli tacy żebracy widzą, że można tutaj coś ugrać czy użebrać, to po prostu będą tu przychodzić. Jeżeli widzą, że przy kościele, w kruchcie na przykład można tam coś użebrać, to będą tam siedzieć po prostu. No dlaczego mieliby nie siedzieć? I nawet takie kary, jak przeczytałem, czy właśnie grzywny, czy nawet aresztu nie robią na nich wielkiego wrażenia, no bo oni często dużo więcej użebrają, siedząc w takim miejscu. Pamiętam, jak kiedyś takiego jednego żebraka naciągnąłem na zwierzenia, no i on potrafił powiedzieć, że dziennie w niektórych miejscach można wyżebrać po kilkaset złotych, do 1000 nawet. Więc wiecie, to jest rzeczywiście dużo pieniędzy. Także nikt tyle nie zarabia normalnie, więc naprawdę trzeba trochę uważać i trochę zmądrzeć. Nie chcę tego tak dociskać, naciskać i jakoś rzeczywiście no, robić z igły widły, no ale tak jak zaczynałem od tego przyznawania się, że ja sam żebrałem, to raz mi się, że powiem anegdotę, udało obrzebrać żebraka. Pamiętam, biegłem przez Sukiennicę i on do mnie podszedł i mówi: masz 5 złotych, daj 5 złotych. A ja wtedy sobie przypomniałem, że miałem skserować jakieś rzeczy na studia i mówię, ja nie mam, po prostu miałem skserować rzeczy, a nie mam nawet grosza. A on mówi, a ile potrzebujesz? Ja mówię, 15 złotych. I on mi pożyczył te 15 złotych <laughs> i w ten sposób obrzebrałem żebraka. Anegdota, ale nie chcę tego tematu rozśmieszać. Trzeba po prostu to przemyśleć, zwłaszcza jak mamy Wielki Post i jesteśmy wezwani do jałmużny, to żeby ta jałmużna była mądra. Także bardzo dziękuję za to pytanie, bo mógłbym jeszcze długo o tym mówić, ale już długo i tak mówię. Zachęcam do rozeznania mądrości. Jeżeli masz jakieś pytania, czy niejasności, czy niepewności, to po prostu dopytaj tych, którzy lepiej się w tym orientują. To znaczy tych pomagaczy, którzy już pomagają takim ludziom nieco dłużej. Warto nabierać mądrości, żeby środki, które posiadamy, używać po prostu zgodnie z ich przeznaczeniem. Pan Bóg nam je daje, więc używajmy ich mądrze. To może tyle na to pytanie. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!